Bombera z widzami. Zobaczymy, czy będzie beczka.
Melon Bomber z widzami.
Ten serwer nie wyrabia, bladii.
Będzie melon.
No wiem, że nie
Bladii, nie ma szans,
Dobra, będzie.
wyrabia.
Miało być stabilnie.
żebym wbił tak wcześnie, nie?
Ojeju, no Boże, pierwsze nagrywki są.
Boże, ja się... O ja... Nie, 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 nie. No i koniec.
Miało być stabilnie.
Koniec. O, o.
Let's go!
O, co jest, co jest?
Melon Bomber, no świetnie.
Ej, zobaczcie, jak to wygląda.
Matko! O matko boska! No!
Ja muszę poczekać 30 sekund, by to zobaczyć, no come
Ile tutaj jest?
Co jest?
on.
O!
Oj, lagi!
O, zaczęło się, zaczęło się, zaczęło się.
O nie! Runda.
Zaczyna się. Bum!
No w końcu.
O mój
Ale
Ej, zobaczcie, że mapa jest
Boże!
duża mapa jest.
większa.
Mapa!
Mapa jest większa, tak.
Ej, zobaczcie, mapa jest o wiele
To jest fajne.
Tak.
większa.
To
Ale fajnie.
Ale lagów nie ma.
dobrze.
I nie ma... <laughs> Ile wybuchów!
To nie?
Ja, co jest?
Co tu się dzieje w ogóle?
Ja się zabiłem!
<laughs>
O jest.
Największy w historii Melon Bomber w historii świata. Tak. Jeszcze w życiu nie było takiego dużego Melon Bombera.
O, jak ktoś ma już kokosa. Dwa kokosy ludzie mają.
Ale rozpierdol.
Jezus.
Nieźle. Ale pingi chyba są, bo ja tak nie
Jesus.
Ale ładne.
wiem gdzie, nie mogę sobie znaleźć, ale chyba pingi są.
Ale piękne.
Nie! Kurde, myślałem, że go zabiję.
Ale
Bladii?
Ale super.
piękne.
No, naprawdę to jest niezła rozwałka, muszę przyznać.
Dobra.
Bladii, did you hear me?
<laughs>
Co mówisz?
Słyszysz mnie?
No słyszę.
No, zadaję ci trzeci raz to samo pytanie, czy kiedy dobiję na ten serwer?
No teraz nie dobijesz, no bo się spóźniłeś.
No, super. O.
Wow!
No nie
Ale
No to wyrzuć kogoś.
Max, kokos miałeś.
nie widziałem
jesteśmy w stanie ciebie
Kokos był.
kokosa.
teraz puścić.
Ja nie widziałem go.
No nie, zginąłem.
O, smutno.
Ja pierdykam, co tu się dzieje? Ale jakby była mniejsza mapa.
No jaki to jest...
Nie, nie, dobrze jest, że jest taka duża.
No to by było dobrze jest właśnie.
Nie, no dobrze jest właśnie, ona jest, ale nie wiem właśnie, chyba ona automatycznie została powiększona, bo teraz jest taka w
Dobrze jest, jest idealnie duża.
Tak, tak.
sumie spoko.
Bo to się robi automatycznie.
Dobra, pinki wyglądają spoko nawet, z tego co widzę.
Ale to czemu? No mówili, że o, serwer super i w ogóle.
Nie no, pinki są okej. Na tym
No.
O kurde!
trybie jest okej. No, na przykład na Neo Smashu to ja miałem tragedię, nie?
No Marcin sobie radzi.
Kogo ja? O, ja Marcina obserwuję. Ty?
Ja Bladiego
Marcin!
To?
obserwuję, zobaczymy, co tam Bladii wykombinuje.
Ale sobie radzisz!
O, ja tutaj też rządzę,
No bo jestem sam.
Jakieś kokosy masz, Bladii, to jeszcze sterowane.
co nie? No ja mam, ja tak boli.
Ja prawie gościa zabiłem, ale ktoś go w ostatniej chwili uwolnił.
<laughs> Widziałem!
Kokos!
Co ty zrobiłeś,
Nie, kokos
Kokos
Dawaj kokosa,
Bladii?
wiesz.
Marcin,
Ale to
Nie wierzę.
tak jest!
on wysadził tego kokosa. I wszyscy
<laughs>
A, to był
wysadziłem się.
Nuklearny
jego kokos,
Ja
kokos taktyczny.
dobra.
pierdolę, ile osób.
No.
No, zobaczmy jeszcze ten, jak reszta sobie radzi, jak sobie Marcin.
Dawaj, Marcin, dajesz!
Nuklearny kokos taktyczny.
Dajesz, Marcin.
Załatw go, załatw go! Yeah!
No, też bloki. O, mapa się zmniejsza.
O.
No.
Już? Tak.
Aha.
Mhm.
Kieruj się do środka, Marcin, kieruj się do środka.
No właśnie przebijam się już.
No właśnie, mapa się kurczy, więc
No zanim ona się zmniejszy.
O, kokosa bierz, bo coś zabierze.
jest coraz będzie ten.
Ile rzeczy?
Wow.
To ludzie nie zbierają tego, czy co?
Weź tam te... A, dobra.
No, chyba nie.
Na prawo idź, Marcin, i bierz te popychanie.
Oj, mapa się zmniejsza już.
No, no, no. W górę idź, w górę idź i będziesz miał odkopywanie.
Mam już odkopywanie.
Marcin, tylko nie słuchaj to w klawiaturę, dobra?
A, masz.
Boże, Marcin, jak ty biegasz szybko.
Bo Marcin jest taką błyskawicą, tymczasem reszta się wygłupia, ale Marcin
W górę idź, jeszcze masz jednego powera.
Jezu, jak słychać
Masz jeszcze jednego powera.
dzielnie walczy.
to.
Marcin,
Marcin,
<laughs>
napierdalaj w klawiaturę!
nie wal tą klawiaturę tak!
No Marcin, spokojnie!
Marcin!
No co?
Nie wal w tą klawiaturę tak, bo słychać to cholernie.
No, przecież nie graj tak głośno!
Luz.
Drzwi.
No,
O kurna!
Wow!
O!
normalnie graj.
O mój Boże.
Uciekaj!
Wow!
O, uciekaj!
Oh my god!
Kurwa!
O!
A, tak mnie.
I zabił siebie też.
Zabili.
Bo to pewnie dlatego, że głośno w klawiaturę
Bo gościu miał tego.
A jeszcze dwóch zostało,
Tak.
naciskałeś.
o!
A jeszcze dwóch żyje! O kurwa.
Wow! Gdzie oni
No,
Gościu miał
są?
żyje jeszcze dwóch.
tego, samowyzwalacza i dlatego.
No, a ja prawie melonami.
O kurna. Będzie początek rundy, co się stanie?
No początki zawsze są najlepsze, ale mapa jest ogromna z tego, co widzimy.
Ja muszę być sam, ja muszę być sam na początku.
Co?
Ojej.
To będzie dobrze, to będzie bardzo dobrze.
Ale będą się ludzie sami zabijać w ogóle.
<laughs>
No, o to w tym chodzi.
Ten?
No i zginął.
Jest! Ale
O, i
Jak
go pięknie
wygrał.
wlazł w kokosa z...
zabił!
Wygrał jeden.
Brawo!
O!
Klasik!
Co bierzemy? Klasik, klasik
Klasik, klasik,
Klasik.
bierzemy.
klasik.
O kurna.
Nie.
<laughs> Nie. <laughs>
<laughs> Co wygra?
Każdy...
Klasik!
Classic plus special.
No dobra, klasik był specjal, może być.
Klasik! Nie, klasik!
Nie, klasik i specjal.
Klasik.
Klasik!
Zobaczymy teraz, co teraz zwycięży.
Klasik!
O, jestem
O kurwa, z kim
Bladii
sam,
A już jestem
jestem?
dobrze.
wygrał.
klasyk.
Tak.
Ej, nie, idź sobie stąd, ktokolwiek
Jestem sam.
O
jesteś.
Jestem sam, dobrze.
kurwo. <laughs>
No ja też mniej więcej sam.
O, już jakiś typek jest.
Już ktoś zginął?
Trochę lagi są, powiedziałbym.
Uwaga, zginę z kolesiem, ale debil. <laughs>
Nie. Te wybuchy tam w tle. O nie, faktycznie, troszkę no, lagi.
Nie, załatwiłem kogoś.
Troszkę są lagi.
O!
Nie.
140 pingu mam.
Ten już ma... Co za ty? Black Rain!
140 pingu
O
Ja mam 112.
Bloody ma.
kurna.
Ja mam 112.
No, lekkie lagi się robią, ale serwer.
No, tak trochę dużo. Ja 155. No, Bloody, dobry serwer, najlepszy.
Lagi, no to nie, serwer nie wyrabia, czyli widzisz, no cóż, no wiesz,
Ale jest dobrze.
Ale w niczym nie wyrabia już.
no ale, no jeju, no ja mówię, jak tam mi mówili, że po prostu wyrobi, nie będzie problemów, no jeju, to przecież nie moja wina, no.
To mówi... A tu są.
O.
No.
Mi mówiono, że nie będzie problemów, że tu chyba
Nie zauważyłem, że pojawiają się same te bonusy.
naprawdę dużo, dużo osób, co nie?
Chyba jak ktoś zginie, to się pojawia jego bonus.
Tak, tak, jak ktoś zginie, to się pojawiają lagi tak dużo.
A.
Ale lagi, o Jezu.
Tak z dupy.
No, lagi są.
Ale nie, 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 nie.
No, są leciutko laguje czasem.
Kolejny tryb w pizdu idzie.
Nie, o kurde, gościu ma ten.
Ja proponuję teraz pedobir.
Nie no, za dużo ludzi po prostu.
Pedobira, no.
Za dużo ludzi.
A jak pedobir nie wyrobi, to ja nie wiem co.
Te 20 widzów to jest za dużo. Bladii, wiesz, te 20 ludzi to jest za dużo, 20 widzów. Dlatego.
No nie! Zabiłem się. Nie wierzę w to.
10 i byłoby spoko, tak?
No nie więcej.
Ale zobaczmy, czy pedobir zrobi.
To co, zmieniamy teraz na to później na Pedobir?
Nie, nie, no znaczy nie jest tragicznie, tak?
Czy gramy? Gramy jeszcze trochę chyba tutaj.
Jezu, gościu ma
No.
Tylko
tego.
No, da się grać.
częściowo są lagi, jak jest za dużo
Wyrabia tylko, no zwalaj no orężem.
O!
No.
zabójstw.
Max, bierz to!
Ale o Jezu, ale mi się lag... O Jezu, jak się wgniecił mi.
Kurde, gościu
O, kokosa.
na mnie poluje, cham.
On się sam zabije, mówię.
O kurde, nie!
Spierdzielam. Spierdzielam od niego, spierdzielam od niego, on mnie zabije zaraz.
Ja też uciekam. Gdzieś uciekam daleko, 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 gdzieś w przestrzeń uciekam.
No.
To jest jedyny sposób,
Nie
Gościu na
żeby się stąd
uciekajcie, walczcie.
mnie polował z tym kokosem, cham.
wydostać.
<laughs> O, bierz te,
No, trzeba uciekać, to jest zbyt niebezpieczne.
<laughs>
Nie!
naprowadzone, Max. Max, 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 bierz pod tobą.
Ja uciekam.
Widzę, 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 widzę!
O Boże! Ale zrąbałem.
Bladii, co ty zrobiłeś?
Co masz, Max?
To był lag, to był lag, widziałem.
Max, co masz?
Admin cię zabił.
Max, co masz? Aha, zainstalowane.
Kokosa masz tego, o.
A ja patrz, tam masz wzmocnienie, Max, jeszcze.
Zabił się.
Kurde!
Max jeszcze żyje.
Ale lag był.
Tak, tak, żyję.
O, co ci tam robią w górę?
Kurczę!
Co tu się dzieje?
Znajdź piercing, Max.
Ale naprawdę nie, ale ogromny ten Melon Bomber jest, nie?
A!
Ja cię
No.
Jezus, jak?
kręcę, że tyle osób gra w Melon Bombera.
Ja pierdolę.
Mam go!
No naraz.
Max, wygrasz to.
A, ładnie.
O nie!
Chyba nie.
O, chyba nie, jednak nie.
Co się
Chyba jednak nie.
Cofam to, co powiedziałem.
stało?
Jak zginął.
Co się stało?
Jak zginął Maxio.
Ja nie widziałem, jak Maxiu zginął, bo akurat nie miałem go zaznaczonego.
What the fuck?
O mój
Dwóch zostało.
Wyszedł.
Boże! Tylko wyszedłem ze ściany i wiem.
Czekaj, czekaj. Ej, nie tak. Opowiem ci w skrócie. Max wyszedł sobie jak Sorano z węgła, a tu jeb.
<laughs> Ale się przestraszyłem, ludzie!
Ale ten Black Rain dobry jest. On już raz wygrał i teraz znowu wygra.
No właśnie, podobnie są już dwa razy te same osoby są,
No,
No, w finale.
co nie?
ogarnięci. Wywali ich, wywali ich, są ogarnięci.
<laughs>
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 Jak tak w ogóle można?
To nie będę miał miejsce.
O!
Ale mnie załatwił,
O.
O!
kurde. Jest, dobrze.
Dobra.
Podaj mi Steam IP, a Chucken to spróbuję cię dodać jakoś, bo się chyba będzie
Rings.
Okej, już ci podaję.
dało.
Melon Tank.
Mam ci wysłać na Steamie, nie?
Co to jest melon? Co to jest melon
Nie
Tak, na Steamie jeśli.
tank?
było cię przy tym, to się. Ten tryb się.
No, bardzo, bardzo. No
Bardzo.
Poczekaj, znajdę
nie, z kimś jestem.
Nie na tyle osób to nie, to w ogóle
to.
Ale co się?
nie. Melon Tank.
Nie znam tego trybu.
O, to nie średnie. Ale i tak on nie jest grany, więc nie ma co ten.
A, no właśnie.
O, kokos na sam początek?
The fuck chicken.
No to elegancko.
A jestem sam, widzę, fajnie.
Byłaby Bloody.
Jesus.
O.
To jest 6.
Kurna, no jak to się stało?
Rocky, zginąłeś?
Ja zabiłem Rockiego!
Admiros, jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Nie wiedziałem, że to ty! Nie wiedziałem!
Ja też nie, ale...
Mówię, z kimś jestem.
Ale to było chujowe. Nie, to były lagi ostre, nie da się tak grać.
<laughs>
Zdarza się.
Jakie lagi? No 140 to nie są duże lagi.
Ale widziałem, że agresywnie grałeś. Mówię, czyżby to był Rockydoggy?
Ja mam ostre lagi, nie wiem jak wy. Ja mam 140 pingu.
No to nie jest źle.
Nawet to słyszę.
Ja mam 100, nie jest tak źle.
No właśnie.
No.
Ale mi to wszystko z opóźnieniem działa.
Chyba, nie wiem czy... Spróbuj teraz się dołączyć ogólnie.
Mi też idzie.
Kurde.
Nadal.
Gościu na mnie poluje tu.
No nie wiem, ale mi... O Jezu.
A teraz?
Oj, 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 oj.
A
Źle jest, źle jest, źle jest.
O!
Could not connect.
teraz trafię?
Server is full.
No to nie wiem, jak to załatwić, nie wiem, jak to zrobić w takim razie.
Dobrze.
Musisz po prostu
Dobrze.
Kurwa, ktoś się tu do mnie kopie.
spóźniłeś się i teraz już się nie doda.
Bum, tak jest. O, zabiłem kogoś!
Ktoś się tu do mnie
No, też.
<laughs> Zabiłem kogoś! To chyba dawno temu.
No cóż, poczekam na następny tryb.
O, gościu był blisko, prawie mnie dziabnął.
Marcin, nie stukaj tak tą klawiaturą, proszę cię.
No.
No kurwa, to sama stuka.
Ty, weź, nie da się grać.
No to weź mikrofon gdzieś indziej połóż.
O Jezu.
No, co ty, kto ci w
Na kolanach.
Kurde!
ogóle pomysł, co to w ogóle za idea, żeby kłaść mikrofon koło tej klawiatury? Nie robi się przecież tak.
O masakra.
Kurwa, ale czemu nie zabiłeś Max?
To ja!
Jak z tym cudem?
To ja!
A ty świnia.
No wlazłeś pod mojego kokosa, to co ty kurde?
Padaj, mendo wredna ty.
<laughs>
No.
Dobry jesteś.
No, Max taki jest, to nie, z Maxem to tak zawsze jest. Ale grunt, żeby jeszcze Mateusz.
Ukrywam go zawsze, żeby nikt nie widział. I on nagle cyk, odpala.
Ale czemu akurat mnie?
Przydałby mi się teraz mem Forever Alone.
Mogłeś kogoś innego.
No podszedłeś mi, no co mam ci powiedzieć, to nie było specjalnie, tak?
Nie, wcale.
Po prostu podszedłeś, no to co? Co miałem zrobić?
No to jasne, no to.
Zobacz sobie na streamie, zaraz będzie.
Winny się tłumaczy.
Nie no, bo mi tutaj zarzuca, że cię zabiłem specjalnie.
No nie! Sam się zabiłem, no nie wierzę w to.
Kto się zabił sam? Admiros.
O kurde.
O kurde, to by się przydało.
O, plansza się zmniejsza. Plansza się zmniejsza.
Tyle bonusów.
To by się przydało.
Typek chce w futbol, ten worm.
No ale to nie, no to jest jeszcze nie Potem zostawiamy na osobny odcinek.
No to odpowiadam mu, że futbol na osobny odcinek.
No właśnie, on jeszcze nie został przetestowany, jeszcze my w niego nie graliśmy.
Jeb. Fuck, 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 fuck.
Na razie nie chcę się w niego bawić.
Nie wiem, ja nie mogę tak grać, nie, mi
O
Ale
strasznie
O
kurwa, no.
lagowało.
żeś Blady zjebał.
Boże, o Boże.
Ale to
Dobra,
Dobra, to co,
jest jak...
Pięknie.
pedofila.
Zmieniamy.
to co, na
Pedofila.
Pedofila.
pedofily zmieniamy teraz?
Ta.
No
Jak pedofil...
Ej, to jak ja z
czekajcie, no bo to jeszcze nie koniec.
Znaczy...
tego odcinki zrobię, jak my po 5 minut gramy w każdy tryb?
Po 10,
No
<laughs>
No
nie?
<laughs>
właśnie.
to zrobić ścinkę taką.
Się zastanawiam właśnie, co tu zrobić.
No to będą na razie
Zrobisz funny moments.
No.
shorty, co nie? To nie będą
No właśnie.
A, no dobra, mogą być takie shorty, spoko.
te.
Albo funny moments, takie przycinane.
No bo widzisz ten... To jest...
Gmod Shorts.
Bo to widzisz, bo to trzeba widocznie dopracować, co nie?
I tyle.
I po prostu...
No twierdzą, że orange.
Widocznie.
Ale gościu sraki z melonami.
No.
Ma kurwa, i ma ten kokos taktyczny, ma piercing, więc leci przez ściany.
O kurna, Big Gordas.
O, o.
Kurde.
I ma zdalne sterowanie teraz, Max.
I ma już wszystko.
Ach!
On się sam zabije.
Oh shit.
<laughs>
Uh oh.
Czeka. <laughs> I gościu czeka.
Oh.
A!
O, Max, pięknie, brawo!
Ale go jest!
O.
Ale go zrobiłem!
Dobra, zmieniaj.
Zmieniaj.
Zmieniaj, zmieniaj.
Dobra, no to zmieniamy.
Tak.
No dawaj.
Zmieniamy.
Zmieniamy.
Nie,
To elo, elo, to był
Elo, elo.
no to będą takie
short.
Elo, elo, to był shorcik.
shorciki po prostu. To będą takie shorciki, bo...
<laughs>